To jest ostatni moment Tony'ego Bennetta. Wzruszający, ale nieoczekiwany finał życia jednej z najwspanialszych postaci historii muzyki jazzowej. Gdy świat żegnał tego legendarnego artystę, mało kto wiedział, że za kulisami czaiła się tajemnica, która wstrząsnęła całym przemysłem muzycznym. Tony, który na scenie od dziesięcioleci zachwycał swoimi interpretacjami, na co dzień zmagał się z czymś, o czym publiczność miała niewielkie pojęcie. Nie tylko jego głos, ale również osobiste tragedie, zmagania z chorobą oraz bliskie spotkania z wielkimi nazwiskami, od Lady Gagi po Franka Sinatrę, zadecydowały o tym, jak go zapamiętamy. W końcu, to nie tylko muzyka była tym, co wyróżniało Tony'ego Bennetta w oczach świata, to także nieznane karty jego życia, które mogłyby zawstydzić niejednego artystę. Nie mówiono o tym, bo nigdy nie było okazji, by o tym wspomnieć. Tony, wielki mistrz, potrafił trzymać sekret, który przez lata umykał światu. Ale w jego ostatnich latach, kiedy zdrowie zaczęło mu szwankować, wyszły na jaw elementy życia, które miały pozostać w cieniu. Czego tak naprawdę bał się Bennett? Jakie straty musiał ponieść, aby ostatecznie wrócić na scenę? To są pytania, które tylko niewielu miało odwagę zadać. Tony Bennett, a właściwie Anthony Dominic Benedetto, urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku w Queens, Nowy Jork. Zanim jednak stał się ikoną muzyki jazzowej, jego życie pełne było zmagań i trudności, które pomogły mu ukształtować jego niepowtarzalny styl. Jako syn imigrantów włoskich, Bennett dorastał w skromnych warunkach, jednak jego pasja do muzyki pozwoliła mu przebić się przez liczne trudności. Jego debiut na scenie miał miejsce już w latach czterdziestych dwudziestego wieku, kiedy to po raz pierwszy zauważyli go najwięksi producenci i reżyserzy muzyczni. Z biegiem lat, jego talent do śpiewania w stylu jazzowym, ale także ballad, który zawierał emocje i prawdę, sprawił, że stał się ulubieńcem publiczności. Bennett był symbolem swojej epoki od lat pięćdziesiątych Po współczesne czasy, jego głos towarzyszył pokoleniom, a jego występy na scenach największych sal koncertowych świata były wydarzeniem. Niezależnie od zmieniających się trendów w muzyce, jego kariera kwitła, co świadczy o jego nieprzemijającej wartości. Tony Bennett stał się legendą dzięki swojemu wyjątkowemu stylowi, łączącemu klasykę jazzu z subtelnym podejściem do muzyki pop.
Ale jego sukcesy nie były jedynymi, które przyciągały uwagę. Jego życie pełne było zawirowań, zarówno tych osobistych, jak i zawodowych. W dwa tysiące szesnastym roku publiczność z przerażeniem dowiedziała się, że Bennett zmaga się z chorobą Alzheimera. Choć artysta przez długi czas starał się utrzymać swoje problemy zdrowotne w tajemnicy, to nieuniknione zmiany w jego życiu prywatnym miały ogromny wpływ na jego dalszą karierę. Bennett, mimo choroby, nie rezygnował z występów. Po diagnozie wrócił na scenę, by współpracować z Lady Gagą. Ich wspólna płyta, Cheek to Cheek, zyskała ogromną popularność. A ich współpraca była jednym z najpiękniejszych i najbardziej wzruszających duetów w historii muzyki. Chociaż Lady Gaga była znana z popowych hitów, ich połączenie jazzowego mistrza z współczesną gwiazdą okazało się muzycznym arcydziełem, które przypomniało światu o niezatartej sile klasyki. Jednak ta współpraca miała swoją mroczną stronę, której publiczność nie miała szansy poznać. Zbliżenie do Lady Gagi, jej pomoc w powrocie na szczyt kariery, była również próbą odbudowy, jaką Tony podejmował w swoim życiu, po latach zmagań z własną chorobą i osobistymi tragediami. To, co pozornie mogło być tylko kolejnym rozdziałem kariery Bennetta, okazało się próbą odzyskania tego, co najcenniejsze pasji, którą muzyka dawała mu przez całe życie. I choć publiczność zachwycała się jego występami, mało kto wiedział, z jakimi demonami artysta walczył za kulisami. Zmieniająca się rzeczywistość, walka z pamięcią, a także pytania o przyszłość, to wszystko miało swoje konsekwencje, których nigdy do końca nie poznaliśmy. Czasami za sukcesem skrywa się ciemna strona, która pozostaje niewidoczna, dopóki nie odkryje jej ktoś bliski. W tym przypadku Lady Gaga była tą osobą, która pomagała ukrywać część tej historii. Wydarzenie, które początkowo wydawało się tylko kolejnym koncertem, zaczęło nabierać innego znaczenia, gdy Tony Bennett, w obliczu postępującej choroby, powrócił na scenę. Jego współpraca z Lady Gagą, szczególnie na albumie Cheek to Cheek, była dla niego czymś więcej niż tylko muzycznym projektem. To był powrót do życia, powrót do pasji, którą przez lata nie tylko pielęgnował, ale która stawała się jego codziennym celem. Jednakże, za tym triumfem kryły się nie tylko wspólne występy i sukcesy artystyczne. Po pierwsze, Zmagania z Alzheimerem nie były jedyną burzą, która towarzyszyła jego życiu. W tle jego kariery czaiły się wydarzenia, o których nie mówiło się głośno. W szczególności, mimo ogólnej sympatii do Bennetta, jego życie osobiste było pełne cieni. Artysta dwukrotnie przechodził przez rozstania małżeńskie, a jego dzieci nie zawsze znajdowały z nim wspólny język. Te wydarzenia, choć z dala od oczu mediów, miały ogromny wpływ na Bennetta. Nie mówił o tym w wywiadach, ale każda piosenka, każdy dźwięk, który opuszczał jego gardło, niósł ze sobą elementy osobistej tragedii. Także w jego muzyce czuć było echa tych niełatwych doświadczeń. Może dlatego jego piosenki nie tylko opowiadały historie, ale stały się jakby wehikułami do przeszłości, które przenosiły słuchaczy w miejsca pełne tęsknoty, samotności i bólu. Jednym z takich momentów był jego udział w występach, które odbyły się w latach dwa tysiące dziesiąty rok. Pamiętne były szczególnie koncerty, podczas których na scenie Tony łączył się z młodszej, zanim pamięć zaczęła go zawodzić. Jednocześnie za kulisami trwała walka z rozpoznaniem choroby z jego rodziną i bliskimi, którzy mieli świadomość, że Tony wkrótce będzie musiał zmierzyć się z czymś, co całkowicie zdominuje jego życie. Te wstrząsające momenty nie trafiły do mediów, ale były żywym testamentem jego niezłomności. Dopiero po jego śmierci w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku okazało się, jak wiele z tych momentów zostało skrytych w cieniu. Mimo to, wspólne występy z Lady Gagą, które miały na celu promowanie albumu, okazały się wyjątkowym i wzruszającym symbolem ostatnich lat jego kariery. Choć nie wszystko było jawne, świat zyskał bezcenny dar w postaci tego, co Bennett pozostawił w swoich utworach i występach. Choć Tony Bennett przez całe życie uchodził za jednego z najbardziej szanowanych artystów, w jego biografii nie brakowało mrocznych, skrywanych fragmentów. To, co wielu uważało za prawdziwą historię jego sukcesu, było tylko częścią całkowitej prawdy. Głęboko ukryte za kulisami życia artysty, czekały na odkrycie wydarzenia, które mogłyby wstrząsnąć światem showbiznesu. W miarę jak jego kariera się rozwijała, Bennett stawał się jednym z najbardziej utytułowanych artystów wszechczasów. Z jego talentem związane były nie tylko jego występy na największych scenach świata, ale również spektakularne współprace z legendami muzyki. Jednak za tym Tym, jak dramatycznie zmieniała się jego codzienność, artysta musiał stawić czoła rzeczywistości, której nie mógł kontrolować. Tony, mimo swojej słabości, postanowił nie poddawać się podpowiedzi, a jego zmieniająca się pamięć nie ułatwiała współpracy z artystką, która zresztą, jak się okazało, była kluczową postacią w jego życiu. W chwilach kryzysowych to właśnie Gaga stawała się jego oparciem. Pomagała nie tylko na scenie, ale także poza nią, kiedy zbliżał się moment, w którym publiczność przestanie go widzieć tak, jak widziała przez lata. Chociaż te kulisy były niewidoczne dla opinii publicznej, nie mogły zostać dłużej ukrywane. Równocześnie, zbliżając się do końca kariery, Tony był świadomy tego, że musi przekazać coś więcej niż tylko muzykę. To, co zrobił, to opowiedzenie własnej historii poprzez muzykę, nie tylko poprzez słowa, ale poprzez swoją obecność na scenie, która niosła ze sobą emocje nieznane wcześniej. Jego występy z Lady Gagą nie były tylko kolejnym muzycznym projektem, to była jego osobista walka o przetrwanie w obliczu choroby, zmieniającego się świata i nieuchronnego końca. Gdy zmarł w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, nie było to tylko pożegnanie z jednym z najwybitniejszych artystów jazzowych w historii. Było to pożegnanie z człowiekiem, który przez lata ukrywał swoje cierpienia, a jednocześnie dawał światu to, co najpiękniejsze, swoją muzykę, którą kochał, mimo wszystko. I choć jego historia była pełna cieni, to dzięki temu, że jej część ujrzała światło dzienne, zyskaliśmy szerszy obraz tego, jak naprawdę wyglądała walka Tony'ego Bennetta o życie. Tony Bennett to postać, która na stałe wpisała się w historię muzyki jazzowej i popowej. Jego kariera to nie tylko ciągła obecność na scenie, ale także pełna pasji i oddania walka o swoje miejsce w sercach słuchaczy na całym świecie. Jednak za błyskotliwymi sukcesami, setkami nagród i setkami występów kryją się także tajemnice i dramaty, które wciąż pozostają w cieniu. W tej części naszej analizy przyjrzymy się nie tylko jego artystycznemu dorobkowi, ale także mniej znanym faktom, które rzucają nowe światło na jego życie. Tony Bennett to artysta, który przez całe życie starał się balansować między swoim prywatnym życiem a wymaganiami show biznesu. Wydaje się, że pomimo ogromnych sukcesów i uwielbienia, jakie zdobywał przez lata, jego życie osobiste było pełne zawirowań. Wielokrotne małżeństwa, nieudane związki, problemy z rodziną, te kwestie, które na ogół były ignorowane przez media, w rzeczywistości miały ogromny wpływ na jego życie i karierę. Co ciekawe, mimo że na scenie zawsze wydawał się pełen energii i radości, za kulisami zmagał się z wieloma osobistymi demonami. Jego związek z Lady Gagą to jedna z najpiękniejszych i najbardziej wzruszających historii w karierze Bennetta. To dzięki niej, mimo postępującej choroby, artysta wrócił na szczyt, a ich wspólna płyta Cheek to Cheek stała się międzynarodowym sukcesem. Jednak ta współpraca to także przykład, jak Bennett, mimo coraz silniejszych objawów Alzheimera, starał się utrzymać kontrolę nad swoją karierą. Gdy choroba zaczęła dominować, to właśnie Gaga była jego największym wsparciem. Zawsze przy nim, gotowa, by pomóc, ukrywać jego luki w pamięci i zapewnić, że świat nie pozna prawdy o jego stanie. Warto również zwrócić uwagę na fakt, że przez wiele lat Bennett starał się unikać publicznego omawiania swoich problemów zdrowotnych. Jego rodzina i bliscy starali się trzymać wszystko w tajemnicy, ale w końcu choroba zaczęła wychodzić na jaw. Mimo że nie mówił o tym głośno, jego decyzja, by kontynuować występy na scenie, była jasnym sygnałem jego niezłomności. Mimo że w świecie muzyki był jednym z najbardziej szanowanych artystów, jego życie za kulisami było pełne cieni, które dopiero teraz zaczynają wychodzić na jaw. Tony Bennett to przykład artysty, który, mimo ogromnych trudności, nigdy nie poddał się. Jego kariera to nie tylko pasmo sukcesów, ale także niewypowiedziane tragedie, które towarzyszyły mu w drodze na szczyt. Historia jego życia, choć pełna blasku, ma także swoją ciemną stronę, której publiczność nie miała szansy poznać. Jednak dzięki temu, że ta historia zaczyna być odkrywana, możemy dostrzec w Tonym Bennetcie nie tylko legendę muzyki, ale także człowieka, który przez całe życie walczył z nieprzewidywalnością losu.
Pytamy Was, drodzy widzowie, co sądzicie o tej historii? Jakie macie wrażenia z jego kariery, jego muzyki i tych ukrytych warstw, które teraz zaczynają być odkrywane? Czekamy na wasze opinie i komentarze. Tony Bennett nie był tylko artystą, był ikoną, której dziedzictwo będzie żyło w sercach ludzi jeszcze przez wiele lat. Jego kariera to nie tylko historia o sukcesach na scenie, ale także o nieustannej walce, o pasji, która nigdy nie gasła, mimo dramatów i osobistych tragedii, które go dotykały. To, co zostawił światu, to nie tylko muzyka, ale emocje, które jego piosenki wywołują, niezależnie od czasu i miejsca. To, co pozostawił, jest ponadczasowe. Jego współpraca z Lady Gagą, choć wzruszająca i pełna wdzięku, stała się także symbolicznym zakończeniem jego kariery, którą zamknęła choroba, ale nie brakło w niej potęgi jego ducha. Artysta, który mimo choroby, nadal chciał dawać światu to, co najlepsze, i choć wiedział, że nie ma przed sobą zbyt wielu lat, jego wpływ na muzykę i kulturę nie zniknie. Muzyka Tony'ego Bennetta to przypomnienie o tym, co w sztuce najpiękniejsze autentyczności, pasji i oddaniu. Jego śmierć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pozostawiła pustkę, która nie zostanie łatwo wypełniona. Świat muzyki, choć pełen młodszych gwiazd i nowych trendów, nigdy nie zapomni tego, co Bennett wniósł do jazzu. Do muzyki w ogóle. Z każdą piosenką, którą zaśpiewał, z każdym koncertem, który odbył, Tony Bennett tworzył historię. A ta historia będzie żyła w nas wszystkich, w nostalgii za czasami, kiedy muzyka była czymś więcej niż tylko dźwiękami, kiedy była prawdziwym wyrazem emocji, życia, miłości i bólu. Są historie, które nigdy nie zostały opowiedziane. Ale teraz już je znasz. Tony Bennett, mimo wszystko, nie tylko pozostawił po sobie muzykę, zostawił również niezatarte ślady w naszych sercach, które nigdy nie zgasną. To, co kiedyś było tylko sekretem artysty, dziś staje się nieodłączną częścią jego spuścizny. Jego muzyka, niezależnie od tego, jak szybko upłynął czas, będzie brzmieć wiecznie. Warto o tym pamiętać. To koniec jednej z najpiękniejszych historii muzycznych dwudziestego X X wieku, ale również początek nowej legendy, która nie przestanie inspirować przez kolejne pokolenia.